Dobry wieczór, dzień dobry, jeszcze dzień dobry, bo to dobry wieczór to byłoby zima o tej porze, jest troszkę po godzinie dziewiętnastej i zobaczcie, jak pięknie się zrobiło w Zakopanem. Dzisiaj było trochę więcej chmur, trochę słońca, miało być więcej słońca, ale teraz wieczorową porą już trochę zniknęły te chmury i zrobiło się przepięknie. Jestem na Bachleckim Wierchu. To jest piękne miejsce oddzielające centrum Zakopanego od Olczy, od Pardałówki. I co ważne, miejsce niezabudowane wciąż, wciąż niezabudowane i miejmy nadzieję, że tak pozostanie już na zawsze. Tutaj plany zagospodarowania przestrzennego zabraniają wszelkich inwestycji. Można stąd podziwiać i Giewont po prawej stronie, i Tatry Wysokie, otoczenie Doliny Gąsienicowej, widać Nosal, widać też szczyty Tatr e, słowackich, wysokich, Tatry Bielskie, tam Cyrle z wieżą kościoła. Piękne miejsce na taki nieduży spacer. Można tutaj dojść albo od strony Antałówki, albo od strony Centrum Handlowego Szymonek i zrobić sobie taki spacer. Można tutaj się wybrać również na rowerze. W drugą stronę widoki również nie najgorsze, to znaczy tutaj Gubałówka trochę teraz pod słońcem i naprawdę jest gdzie tutaj pospacerować czy pojeździć, pojeździć na rowerze. Namawiam do tego, żeby jak przyjdziecie do Zakopanego, będziecie nawet po jakiejś tatrzańskiej wycieczce, to wybrać się tutaj później właśnie na spacer wieczorową, wieczorową porą właśnie tutaj na Bachledski Wierch. Ja jeszcze raz pokażę Państwu, jak cudnie stąd wygląda, wygląda Giewont. To jest też miejsce takie dosyć spokojne, ono nie jest jeszcze tak mocno odkryte przez turystów. No teraz jeszcze nie mamy sezonu, ale w wakacje pewnie będzie tu więcej osób. Ale na razie rządzi tutaj spokój, rządzi cisza. I zobaczcie te piękne chmurki. No będzie coraz cieplej w najbliższych dniach. W Zakopanem dwadzieścia siedem dwadzieścia osiem stopni ma być to. No to jak na Zakopane to będą prawdziwe upały. Ale ostrzeżenie przed upałami w całej Małopolsce, ale tak naprawdę to te upały powyżej trzydziestu stopni, no to pewnie będą w Krakowie i tak do piątku, a później trochę nam się ochłodzi. Ale już od środy też możliwe będą burze. I to tyle z Bachleckiego Wierchu. Tak jak mówiłem, przepiękne miejsce między centrum Zakopanego a Olczą. Jeszcze trochę nieodkryte przez wiele osób i co najważniejsze, niezabudowane.
Zenek? No, ja poprawiam. Pan nie